Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryszko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mam dzień 25 maja, godzina 7 prawie 40. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie parach walutowych. Moim zdaniem najciekawszych parach walutowych, jakie w tej chwili obserwujemy na rynku. Tradycyjnie rozpoczynamy od rynku euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zaobserwować, to to, że mój poprzedni wpis, jakby teza zawarta w poprzednim wpisie, scenariusz to jakiś zaprognozowany zrealizował się. Wskazywaliśmy sobie tutaj na potencjalny test tej linii trendu wzrostowej, takiego, można powiedzieć, taka linia trendu, która pozwala ustanowić jakiś kanał wzrostowy na eurodolarze. Ona została wybita, kurs spadł wpierw do okolic 100-sesyjnej średniej, potem pogłębienie dołków do okolic wsparcia właśnie z zakresu 1,1057, 1,1127 od góry i tutaj wydaje mi się, że ta strefa może wstępnie wyhamować spadki na eurodolarze. Tym bardziej, że generalnie to umocnienie dolara, które obserwujemy w ostatnich godzinach, można powiedzieć, że bardziej w trakcie czasie sesji amerykańskiej, one ma podłoże oczekiwań takich, że Janet Yellen w piątek okaże się być bardziej jastrzębia, ponieważ to jest jakby klucz do tego tygodnia. W przypadku jakby polskich aktywów, no to raczej ta aktywność będzie ograniczona z uwagi na czwartkowe święto. Na przykład na czwartkowe święto. W konsekwencji raczej tutaj powinniśmy szukać rynków zagranicznych. Między innymi wydaje mi się, że tutaj euro-dolar będzie tutaj dobrym tematem na ewentualne dyskontowanie tego, co będzie mówiła Janet Yellen. Drugą parą jest euro-HUF. Nasza kolejna jakby z istotniejszych walut z regionu, po złotym i koronie czeskiej. To, co obserwowaliśmy mocniejsze otwarcie tygodnia na forincie, osłabienie forinta pod posiedzenie, no i umocnienie wczorajsze węgierskiej waluty, między innymi poparte tym, że tamtejszy bank centralny zdecydował się obniżyć stopy o 15 punktów bazowych, to co jakby było zgodne, ale zakomunikował, że zakończył cykl luzowania polityki monetarnej, to inwestorzy zwyczajowo odbierają dobrze takie informacje, nawet pomimo cięć stóp. No i w konsekwencji tutaj ustanowiliśmy sobie jakąś strefę konsolidacji 314 do 317,85 z ewentualną próbą wyjścia niżej przez 314,5. Z ewentualną, ponieważ warto spojrzeć na szeroki rynek emerging market, gdzie że giełdy zachowują się dość dobrze, ropa rośnie, także wydaje mi się, że tutaj może dojść do jakiegoś próby umocnienia forinta, tym bardziej, że zostało ściągnięte z forinta zagrożenie w postaci polityki monetarnej, a ostatnie sygnały między innymi z Fitch, czyli podwyższenie oceny inwestycyjnej, tworzą coś takiego, że jakby forint oczywiście nie jest ryzykowny, ale traktowany jest jako taki potencjalna waluta, która może być worth risk, czyli generalnie generuje pozytywny RR. W przypadku złotego umocnienie polskiej waluty z okolic 3-miesięcznych minimów. Euro PLN przetestował nam tutaj okolice na szczytach, to jest 4,4560 praktycznie. Teraz pullback w kierunku 4,40, 4,32. No i tutaj również Poza tym informacja taka troszkę miękka, można to powiedzieć, ponieważ Komisja Europejska zakomunikowała, że oczywiście nie było opinii w poniedziałek, prawdopodobnie będzie również dzisiaj. No i po wczorajszym spotkaniu wiceprzewodniczącego komisji z premierem Beatą Szydło widać, że nastąpiło to jakieś troszkę, wydaje mi się, że w pewnym sensie ocieplenie stosunków. No oczywiście to są jedynie komunikaty po spotkaniu, one jakby muszą mieć taki charakter pozytywny. Niemniej to wydaje mi się, że to stanowisko, ta opinia ze strony Komisji Europejskiej, ona nie będzie, można powiedzieć, tak agresywna, jak wcześniej spodziewano się. Nie będzie zbyt rygorystycznych informacji tam podanych. I także wydaje mi się, że to jest jakby ten czynnik został przynajmniej troszkę ściągnięty w dół. No, trudno się dziwić, z jednej strony ewentualny wzrost napięć na linii Warszawa-Bruksela byłby niekorzystny dla Polski z uwagi na potencjalne problemy w 2017 roku z budżetem. No z drugiej strony Unia Europejska zmaga się z dużym problemem Brexitu, także nie wydaje mi się, żeby chciała tutaj zaogniać stosunki z Warszawą również w tym czasie. Ostatnio właśnie jakby mówiąc o Eurolandzie, to warto wspomnieć o Unii Europejskiej i Eurolandzie. Warto wspomnieć o właśnie to, co się dzieje na funcie. Kolejne dobre sondaże pokazujące, że ta retoryka, ta kampania za pozostaniem Wielkiej Brytanii w ramach struktur unijnych przynosi pewne rezultaty. Wydaje się tutaj, że jednak ten opór jest dość silny. Tutaj 1,46, 46,10, 1,46,70. Niemniej ewentualne jego przekroczenie wydaje mi się, że podniosłoby na to 1,4840. Prawdopodobnie będzie jakaś tutaj próba wyjścia wyżej dalej w tym tygodniu. No, akurat to zestawienie jest dość, dość, dość specyficzne, ponieważ oczywiście jest ono zestawieniem z dolarem amerykańskim, w konsekwencji pewna siła dolara tutaj oddziałuje również na funta. Niemniej tutaj widać, że funt próbuje odzyskiwać ground, tak można powiedzieć. No my tutaj patrząc na wykres D1, no to obserwujemy tutaj odwrócone RGR, czyli ramię, głowa, ramię, potencjalny zakres prawdopodobnie byłby tutaj, wydaje mi się, że nawet do okolic gdzieś tutaj 1,51. Dziękuję za uwagę.